Siemano.
Crest to thy foot.
Sterty gnoju. Zręczność, ale uwierz, warto zrobić recapa Rosarii.
If it is.
Dobra. Ja mam taki problem, a czy to nie jest problem, ja to lubię. Lubię po prostu wielkie bronie, której można przypierdolić raz a solidnie. Tam widziałem, że ty leciałeś z Dark Swordem. Dobra. No właśnie, ja wiem, co mnie tu kurwa czeka. Młot wstrząsów. A, to mam. Podniosłem go. W poprzednim DLC chyba, nie? Słuchaj, skup się. Ja wiem, bo ja już jeszcze w tym miejscu byłem. Mniej więcej, ale no. Na lewo. Nie, nie, nie spoileruj mi. Nie przypominaj mi. Proszę, proszę bez spoilerów. Jak mam zginąć, to zginę. <laughs> Po prostu. Młot kamiennego wstrząsu, o. Ja, to jest duże, rzeczywiście. O nie. Mega Weeb. Zrobił mi inwazję, no nic. To ja poproszę moją broń z powrotem. Gdzie jest Mega Weeb? Where are you? Poczekamy na Mega Weeba. Czy on mnie już widzi na przykład? Bo jeśli nie... Szybko, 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 szybko. Ciekawe, czy zczai. O, okej. Inwazja nie może trwać dłużej niż 3 minuty, ale nie wiem, czy tego nie spatchowali. Ja nie wiem. Powiem ci, że czasem jak kiedyś grałem, to jak grałem sam, a nie na streamie, to w ogóle mi się nigdzie, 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 nigdy nie śpieszyło, więc jak miałem inwazję, to właśnie włączałem sobie gałązkę, czy tam kameleona i szedłem awkować. I zazwyczaj gdzieś tam invader sobie po prostu z nudów spierdalał, bo nie mógł mnie znaleźć. Szukam go oczami, ale kurde nie widzę nigdzie. Sneak increase 200, dokładnie. Bo w sumie jedyne, co mnie zdradza, to jest to, że są te małe żary, które ode mnie lecą. Ale właśnie dlatego stoi tak blisko ogniska, żeby może on pomyślał, że to z ogniska leci ten żar, jak tu podejdzie. Halo, kolego. Najgorsze będzie, jak on rzeczywiście gdzieś będzie tam na dole stał. Czekał na mnie. O, wiem, że tamtędy mam iść właśnie. O, tam jest! Co on robi? Mega Whip, dostał 109 damage'u. Ciekawe od czego. Dobra, no nic, idziemy. O, idzie, on jest już tutaj, no nie, fuck. Czyli mogłem poczekać jeszcze te parę sekund. O, fuck. Poczekaj, chciałem się ukłonić ładnie, a ten już z pizdy wchodzi, no. Nie szanuję. Nie, nie, nie mogę. Tryhard gościa, no. Jeszcze z tym Curved Great Swordem. No nic, czemu ta myszka wyskoczyła nagle? Też na takiego dzisiaj trafiłeś? Ja właśnie w sumie jak zacząłem to przejście, to chyba jeszcze ani razu nie miałem takiego, który by nie stanął, ukłoniliśmy się ładnie. Wtedy wiedzieliśmy, że spodziewamy się dobrego duela, że nikt nie będzie pić podczas walki i tak dalej. Dobra, nie chcę. Pan już wstał, pyk. Ile oni strzałów oddają? Pa, pa, parara. Dobrze. Czy jestem tu bezpieczny? Okej. Czy on tu będzie cały czas? Bo tu zejść nie mogę, dobra. O, safe spot? Ach, tutaj. Okej, tam jest item, ale na razie się po niego nie wybiorę. Trzy serie, dobra. Raz, dwa, trzy.
Czy tu już mogę spaść? Nie. Fuck, dobra, jeszcze raz, cofka. Gdzie ja mogę iść teraz? Może tam po lewo? O fuck, chyba nie. Chyba nie. O nie, tu, tu! Spierdalaj, kurwa, jebany szkielecie. Skąd ty tu przyszedłeś w ogóle? Wypierdalaj! Powiedziałem raz. Dobra. O Jezu, kolejny idzie. Serio? Dobra, i teraz mogę tu na dół zejść. Dobra, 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 dobra. O nie! O, przeżyłem. Dobra, ale wolałbym wylądować na tym pieprzonym daszku. Okej. Czy na tym daszku był jakiś item, który ja ominąłem przez to? Nie wiem. Dobra, zjem sobie żar, w razie czego. Bo tak, tu ciągle nie jestem bezpieczny na pewno. A, tu jest na górze ten koleś, który ja mam zajebać. O, fuck. Dobra, chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę. Niech podejdzie ten szkielet. Rozsypał się, tak? Już nie stanie? Nie. Ło! Czy on naprawdę sobie summonował? A, on summonuje srebrnych rycerzy. O fuck. Bo... Nie! Fuck, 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 fuck. Dobra. Już wiem, co muszę zrobić przynajmniej. Nie zabijaj go? Czemu nie? Ale wtedy nie będzie tych łuczników. To jest dla mnie najważniejsze. Przynajmniej w tym momencie, dobra. Okej, to jeszcze nie jest tu, prawda? Nie. I wstaje szkielet. I tak się odrodzi, jak na ognisku odpocznę? O kurde. Ale tam jest jeszcze parę itemów, których właśnie ja ominąłem. Dobra, tu rzeczywiście nie ma nic. Ja bym się chciał po nie cofnąć, żeby wiedzieć, co tam jest. Same grudki tytanitu. No dobra, ale chcę mieć po prostu satysfakcję z pierdolenia mu. Dobra, tu przyjdzie szkielet do mnie. A! Łukiem go zabiłeś? Ja pamiętam, że jak tu byłem kiedyś pieszo, to mu wpierdoliłem normalnie, ale... Tiririri. Nie! Powinienem był od razu przestać w momencie, kiedy wyszli łucznicy. Ten dodatek to ból i cierpienie. Bardzo dobrze. Tego właśnie się spodziewałem. Na to miałem nadzieję. Dobra, zobaczymy, czy da się <clears throat> to zrobić troszeczkę szybciej. Okej. I stąd, czy uda mi się od razu na dół zejść? Mogę tędy na przykład? Mogę, dobra. Muszę się przyzwyczaić do bólu i cierpienia, bo po trójce, po tym dodatku w sumie, mam zamiar ograć Sekiro w końcu. Bo mam od premiery, a też nie przeszedłem jeszcze ani razu. Ominąłem zbroję. O, widzisz, to już... <gasps> A, wiem którą. Tą, która właśnie wygląda jak zbroja Lapa chyba, nie? Czy tam tego bossa z dwójki. Tak ta zbroja wygląda. Dobra. Chillera, chillera, chillera.
Boże, jak to boli. Dobra. Okej, boskie błogosławieństwo i grudka. Uuu. Dobra, i teraz mogę sobie przejść. Ty kurwa gnoju. Dobra, kij z nim. Cyk. Zielony pąk. Duszka. Żar. Grudka. Kurwa, rzeczywiście śmieci jak na razie. Ale gdzie jest ta zbroja? Where is it? No, pąk. Tutaj? Nie. Jak masz tą górkę do ogniska. Na lewo od Czekaj. Aha, w sensie jakbym patrzył z dołu, dobra. All right, all right. Tu nie ma nic. Może po tej stronie? Jest! Właśnie. Ruin Sentinels. To było to. Ciężkie to? Tak, może nie jakoś bardzo ciężkie, ale na tyle ciężkie, że może jak ściągnę łuk, to będę mógł nosić? Nie, pół. Pół procenta mi brakuje. Come on. Mech, mech, mech. Shit. Dobra, to wróćmy do mojego full seta jednak na razie. Mam pierścień Hawla, mam. Mam Hawla i mam przychylności plus 3. <laughs> Już założone. Jedyne, co mi jeszcze doda, to bym mógł to założyć, więźnia. A w sumie tak, niech będzie. Niech będzie. Mimo że będę troszeczkę więcej damage'u dostawać, to... Czekaj, gdzie jest ta zbroja? To jest to. 65,6. Mogę łuk? O, B, B, B. Jest, 69,5%. No i git. Tos. Więźnia jest OP. Właśnie niby tak, bo to jest taki pap ring, tylko że kosztem dotkliwszych ran. I to mnie trochę tak do pierwszych dwóch NG jest giga dobry. Mówisz? Bo ja właśnie pamiętam, że jak pierwszy raz grałem w trójkę, to właśnie jak tylko go mogłem zdobyć, to od razu go kupiłem i grałem z nim do końca, ale nigdy nie zainteresowałem się tym, jak mocno zwiększony jest damage we mnie i czy jest to w ogóle opłacalne, żeby to nosić. Dobra, tutaj jest to. Czekaj, bo tu idzie się tutaj, a tam jest jeszcze zejście jakby do jakiegoś pokoju. 2%. To wcale nie jest takie złe. Aha, tu jest jakiś item jeszcze. Skryte błogosławieństwo. No 2% to nie jest dużo w sumie. Szponiasty zwiększają o 10%, jak się nie mylę, no. To nawet to nie jest jakoś bardzo dużo w sumie. A do piromancji pewnie szponiasty ognia to must have. Przed tobą przyjaciel. O, fuck, prawie spadłem. Oh, dobra. 20% obrażeń do ognia daje, no właśnie, więc do piromancji to... O ty, kurwi synu. Czy ty chciałeś mnie... Nie, ja chciałem cię kopnąć. To też nie było kopnięcie, kurwa. Przed tobą to, co nad tobą, aha, no to trochę za późno. U, chyba że z tej strony, a okej. No nie, nie to miało być, to miało być. No może tu znowu są jakieś frajerzy, tam jest jeden. O nie, na plecach, halo. Nie, nie ten przycisk, tererere.
Serio, wy takie coś macie? Dobra, nie. Nie będę próbować go zrzucić. No nie pchaj mnie! Tylko kurwa umrzyj. Czy ja wiem, jak obliczać procent zmniejszonych obrażeń? Niekoniecznie. A to jest jakaś reguła specjalna? To nie jest sztywny procent po prostu od maksymalnych, które dodajemy? Okej, jest ognisko. Nic skomplikowanego. Włącz staty. Dobra, cyk. Prawa broń 619. Odporności. Są odporności. Krwotok, który chyba, że inaczej jeszcze mogę nie. A tu są odporności, dobra, na górze. Ogień 156 na absorpcja 19. Na przykład. Pokażę ci na magii, dobra. 21866, no. To mam 22%. Ale absorpcji. I właśnie, jakbym miał na przykład to przed kropką, to się zaokrągla w górę, tak? W sensie od 50 pewnie. A dobra, to ja mam jakiś szponiasty magii, żeby założyć i zobaczyć. Magii, o. I teraz mam... Aha, czyli to nie pokazuje tego w statystykach, jak założę szponiasty ekwipunek. Okej. Aha, obrona mi się zmniejszyła. Wiki bym musiał poczytać, ale czekaj, bo teraz mam obrony 122 w magii, a jak ściągnę, to mam... Też 122, to nie, po prostu miałem na tyle mało magii i tyle. Na to wygląda. No dobra, daj mi melodię z powrotem. Dobra, gdzie ja jestem? Mam ognisko, usiądę jeszcze raz, bo nie wiem, czy usiadłem. Usiadłem. W prawo, prosto i w lewo. Tu jest pewnie jakiś skrót. Jep. One zwiększają tylko do fizycznych szponiaste. Fuck. Przestań mnie popychać, gościu. Dobra. Pójdźmy tutaj, bo tam jest sobie jakieś przejście dalej. A to wygląda, jakby to było jakieś boczne gówno. Żar, spoczy. Coś jeszcze? Niet. Wiwat dla wspaniały widok. A nawet nie. Damy poparcie wiadomości. Bo chyba jak się poprze wiadomość komuś, to oddaję mu Estusa czy coś. Taka przynajmniej, o fuck, była kiedyś teoria, nie wiem, jak to teraz wygląda. O nie, halo, proszę mnie tu nie klątwić. Ała, ciągle mnie klątwi coś. Czy jakiegoś ringa na klątwy? To jest grom, to nie tego bym chciał. Chyba nie. No nic, przebiegnę. Ty jesteś, a, żyjesz, dobra. Myślałem, że jesteś martwy. <laughs> Czy coś będzie mi jeszcze... Znaczy, czy często będą mi tutaj jakieś śmieci na łeb skakać w tym dodatku? Dobra, tu się chyba... Tak jest. Moje pierwsze spotkanie z Ringed Knightem. Ten przeciwnik ma tak zajebisty design. Chciałem backstaba, ale... Chyba ciężko. Okej. Poiza to on nie ma w ogóle. Tego streamuję, bo widzę spada do Xboxa. Z PC-ta. Tylko że na padzie do Xboxa. Ale to jest PC. Personal computer. No to mogę zejść na dół, ale właśnie, to jest jakaś baba.
Cześć PC, ale twój komp to ziemniak. No, streamowanie na PC to jednak trzeba porządnego sprzętu. O, Boże, kolejny. Czy miałbym go na strzała? O nie, z takiego to na pewno, ale... O, tak o, jak jebnę? Niby był na strzała, ale był trochę obity. A to z czego ty streamujesz? To nie to samo zresztą sam widziałeś. No, trochę inaczej to wygląda na pewno, nie? Ja z PS5 mojego ten, też sobie chyba, jak kupiłem praktycznie jakieś ponad, znaczy prawie rok temu, to włączyłem sobie testowy stream, jak w Demons Souls grałem. I no, szału nie było, ale też wtedy miałem dużo gorszego neta. O fuck. Wow. Okej, no jest jeszcze pan jeden taki. O nie, halo. Halo? On się naprawdę wyjebał jak żółwik po prostu na plecy. Śmieszne w chuj. Dobra, to czy to jest... Nie, nie ma znaczenia, gdzie ja pójdę. A czy ma znaczenie, jak się tutaj dropnę na przykład? Wypierdalaj. Panie żółwiku. Na PS4 tylko problem w tym, że tak szumi, że wszystko słychać na streamie. No... No, znaczy no na PC-cie wiadomo, nie, że zazwyczaj masz typowo sprzęt pod PC-ta, nie? Więc ja mogę sobie podłączyć normalny mikrofon, mogę sobie wszystko podłączyć, bo mikro łapie, no właśnie. No tak, kolejny Ringed Knight. Ten ma inną broń. Ach, dobra, nie. Uuu, zajebiście są... Oła, zajebiste są te ich bronie. Chciałem powiedzieć nowe, ale ten dodatek ma już prawie 4 lata chyba. Jak nie więcej. Z słuchawek lecisz? Ale czemu nie? No pewnie, że tak. Gdzieś się zaczyna zawsze. Chociaż ja ten mikrofon kupiłem też dobrych 6 lat temu już i pewnie go już nigdy nie zmienię, dopóki się nie zepsuje. Myślałem, że to będzie jakiś tam niewidzialna ściana. Dobra, tu chyba wyczyściłem wszystko. O nie, to są ci panowie. Okej, to pójdźmy w górę najpierw. A, tak, moim bogiem jest Gwyn.
Ah, and that's not forgotten.
Czy oni mnie zobaczą stąd?
Perhaps is why we make.
Dobra.
That's
Przyspieszę trochę tę rozmowę, bo... Tak. O! Tak. O, fuck. Oni naprawdę tu weszli za mną? Well... O, spadł. Umrzyj, proszę cię. O, spadł i już nie wrócił po mnie. Tam jakiś item leży. Okej. A, bo to jest jeszcze inny koleś. Mogę mu na łeb skoczyć, tak jak tamtemu? Yep. Nice. Ach, miał być roll. Znaczy atak z rollem. Ty śmierdzisz. O nie! Okej, nie czuję się tu bezpiecznie. Kurwa, czy ten koleś będzie teraz spamować tamtym atakiem? No, halo, Sergetuj. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Pode mną? Nice. Jakoś ma zajebistą. No, w ogóle ustawiłem też dobrze. To była mocna przeprawa przez wszystkie testy. Grudka kolejna, dobra. A on tu stoi. O, mógł mu tak też stąd na łeb skoczyć? Strzelam, że tak.
Jo pierdolę, jakie to jest OP. Jak można tak na nich skoczyć. Jak się z jednym biłem po prostu normalnie, to prawie raka dostałem. Grudka i kolejna grudka, dobra. Dobra, z panią pogadałem, dałem jakiś dzwonek, więc to jest pewnie coś na cuda, więc mech, mech nie dla mnie. Jeszcze zobaczę na górze, czy coś tutaj nie ominąłem. Po prawej stronie? Nie. Po lewej stronie? A widzisz, tu można iść dalej jeszcze. I jest kolejny Ringed Knight. Czy jak mu trafię w dziurkę, to zrobi jakiś większy damage? Ich. O fuck, wkurwił się. A on z tej tarczy tym robi, tak? Zajebiste. Wkurwisz go tylko, no właśnie widzę. Kaptur rycerza pierścienia. O, damn. Nie, ale mordę widać moją, chyba, nie? No, nie, szkoda. Ciekaw jestem. O dobra. Aha, jak mu trafię w dziurkę, to go wkurwię? No proszę, dobra, to następnym razem jak będzie kolejny, to specjalnie mu w dziurkę trafię i zobaczę, jak bardzo się wkurwią. <laughs> Czy bardziej niż normalnie. Da się tu przejść koło tego? Nie. Wędrowiec wśród odrzuconych. Okej, gdzieś tutaj słyszę tą inwazję. Tu nie. Hello? Mr. Invader? Murakumo! O, załadował. Zaspamuję go na śmierć po prostu. Easy. Pierścień wilka plus 3. Ale wilka chyba to tak zwiększa równowagę, no właśnie. Nobody cares. Chyba żebym jakąś może, nie wiem, tarczą grał. Secik czarnej wiedźmy, okej, to na pewno będzie lekki, więc jakbym chciał to założyć, to spokojnie nie będzie problemu. Coś tu na górze? Nie. Okej, to chyba wszystko, co było w tym bocznym przejściu znalazłem, a może nie? A nie, myślę, że to jest... <laughs> Myślę, że to wiadomość leży na ziemi, a to jest martwy rycerz pierścienia. Ringed Knight, nie wiem nawet, jak to jest przetłumaczone na polski. Rycerz pierścienia, tak. O, chyba nie chcę stąd skakać.